Euro 2012 w Olsztynie. Najmłodsi piłkarze z miejskich szkół rozgrywają własne mistrzostwa, które odzwierciedlają prawdziwy turniej. W pierwszym meczu 8 czerwca o wyjście z grupy walczyli uczniowie reprezentujący Grecję i Polskę.
Dlatego dzisiaj inauguracja, dlatego 16 zespołów, dlatego w poniedziałek losowaliśmy barwy, w których poszczególne zespoły będą grały. I dlatego dzisiaj gramy do południa, żeby ktoś przyszedł i nas obserwował, ponieważ wiemy, że o 18 zaczyna się już to duże euro, wobec tego tutaj nie wierzę, żeby ktokolwiek w obrębie jakiegokolwiek boiska jeszcze się znajdował.
Są to uczniowie szkoły podstawowej i gimnazjum. Widać, że jest wielki odzew wśród dzieci i młodzieży. Cieszę się, to znaczy, że wszyscy żyjemy euro.
Które drużyny wyjdą z poszczególnych grup, a które zmierzą się w finale, będzie zależało od starszych kolegów olsztyńskich piłkarzy.
I w grupie eliminacyjnej, tak jak na dużym euro, drużyny będą grały każdy z każdym, wiadomo. Natomiast dalej, jeżeli u nas na przykład awansuje Grecja, a w dużym euro awansuje Polska, to nasze zespoły zamienią się koszulkami i dalej będą grały te zespoły, które awansowały, tylko być może w innych barwach.
Olsztyńskie mistrzostwa różnią się tylko jednym. W stolicy Warmii i Mazur w drużynach grają także panie.
Umiemy w piłkę grać, wcale nie gorzej niż panowie. Bardzo lubimy w piłkę grać, przynajmniej niektóre panie, i uważam, że byłby to, no może nie seksizm, ale nie mamy prawa ich odrzucać. Niech grają, niech się integrują z mężczyznami cały czas.
Tuż przed pierwszym meczem oficjalne otwarcie. Krótkie powitania, żywe logo mistrzostw, pamiątkowe zdjęcie i zawodnicy mogli ruszyć do gry.
Na długo zapisze się w pamięciach, szczególnie tych najmłodszych, bo oni, biorąc przykład z tych starszych, są bardzo zaangażowani, oni walczą na serio, ale jest to przede wszystkim dobra zabawa dla nas wszystkich i tego życzę mieszkańcom Olsztyna.
Zabawa, rywalizacja, ale przede wszystkim warka fair play to podstawowe zasady tych mistrzostw.
Pierwszy raz w takiej imprezie. Mam nadzieję, że będzie fajnie, atmosfera jest dobra.
Jest zabawa <laughs> głównie, ale się też denerwujemy, no bo to takie euro, a w szczególności, że nasza drużyna reprezentuje Polskę.
Wesoło, dużo atrakcji.
Musimy wygrać, żeby awansować dalej.
Finałowy mecz ma zostać rozegrany pod koniec czerwca. Organizatorzy chcą, aby olsztyńscy zawodnicy mogli powalczyć na Stadionie Narodowym w Warszawie. Impreza Euro Orlik Olsztyn 2012 kosztowała około 30 tysięcy złotych.